Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj sobie porozmawiamy o rozporządzeniu pana marszałka Sejmu Lex Sara, nie? Chodzi o to jest to powiązane z Sarą Małecką Trzaskoś, tą dziewczynką, blogerką, która robiła wywiady z politykami w Sejmie. <coughs> No i po prostu nie udało się jej zablokować wejścia po prostu normalnie do Sejmu, co próbował pan Hołownia zrobić. No i zdecydował się wprowadzić rozporządzenie, że po prostu nieletni vlogerzy, reporterzy, dzieci po prostu pasjonujące się dziennikarstwem, no nie będą mogły kręcić materiałów w Sejmie. Moim zdaniem jest to skrajnie niesprawiedliwe, nie? Czemu dorośli dziennikarze mogą, dzieci nie mogą? No jest to według mnie absurd, jest to dyskryminacja. Ja uważam, że każdy powinien móc zadawać pytania politykom, nie? I robić te materiały. No to wiecie, no Sejm się odgradza od ludzi. Nie ma znaczenia, czy to są ludzie młodzi, starzy. No po prostu oni są, jako posłowie, są po prostu na naszym garnuszku, nie? To myśmy ich wybrali, dzięki nam rządzą. Także będą rządzić dzięki takim ludziom jak Sara, no bo ona też kiedyś dorośnie, będzie głosować. No i oni po prostu powinni umieć z każdym porozmawiać, każdemu coś wytłumaczyć, a nie się odgradzać po prostu. Mi to zalatuje takim tchórzostwem, nie? <clears throat> Bo widać, że na przykładzie po prostu polityków PiSu, że część tam z nich nie ma żadnego podejścia do dzieci, nie? To widać było, jak na Sarę reagował pan Kaczyński na przykład. No i to po prostu oni się boją, że to zostanie wykorzystane, że będą wyglądać po prostu w mediach jak banda po prostu, nie wiem, jakby to powiedzieć, no zadufanych w sobie gburów, którzy nie potrafią wziąć i na przykład wytłumaczyć czegoś dziecku, dlaczego zagłosowali za albo przeciw danemu projektowi. No to jest po prostu jakaś nienormalna sytuacja. Boją się widocznie, że dzieciak w swojej takiej <coughs> spontaniczności może im zadać pytanie, no, którego by dziennikarz dorosły nie zadał, nie? To tak po prostu wygląda. Wiecie, no Sara robiła tam fajną robotę z punktu widzenia koalicji rządzącej. No bo ona widać, że ona ma mocno lewicowe poglądy, ona widać, że tam z politykami lewicy się lepiej dogadywała. Też jej wywiady były w takiej przyjaźniejszej po prostu atmosferze. Natomiast no polityków prawicy dość mocno maglowała, nie? Widać to było doskonale na wywiadzie z panem Grzegorzem Braunem, gdzie ona była dosyć wroga do tego Grzegorza Brauna, nie? Ja tutaj też, wiecie, nie mam nic przeciwko takiemu dziennikarstwu, nie? Wiadomo, każdy, kto się zajmuje dziennikarstwem, czy jakimś komentowaniem życia politycznego, zawsze ma jakieś swoje poglądy, zawsze ma jakąś swoją linię światopoglądową. No i to jest normalne, nie? Wiadomo, że z przeciwnikiem zawsze będzie się troszkę bardziej wrogo rozmawiać, nie? No to jest zawsze tak, no. No nie da rady inaczej, nie? Ja uważam, że Sara robi dobrą robotę. Fajnie, fajnie vloguje, fajnie prowadzi te wywiady. Mi się podoba. No ona spokojnie może, skoro ma rodziców, którzy są w stanie jej załatwiać dojścia, żeby mogła na przykład polityków zapraszać do władzy, do wywiadów, no to to jest fajne. No ma dziewczynka fajną pasję. Ja nie mam kompletnie nic przeciwko temu. Dla mnie skandalem jest to, co z tą dziewczynką wyrabia jej szkoła, która tam próbuje robić na nią jakąś nagonkę, że ona tam zastrasza nauczycieli, nie wiadomo co. Tymczasem wychodzą po prostu zawiadomienia poselskie oraz różne inne opinie, że po prostu to Sara jest tutaj ofiarą, że to szkoła się po prostu na tym dziecku wyżywa. No i co no? Dziewczynka ma prawo realizować swoją pasję. No nie można odgradzać po prostu dziecka od tego, żeby mogło robić coś, co kocha, co interesuje się. No ja w jej wieku na przykład się interesowałem dinozaurami, nie? Pasjonowałem się, czytałem na ten temat dużo. No i co? No też pewnie bym się czuł źle, jakby mi ktoś zabrał wszystkie książki o dinozaurach, nie? Które miałem. No.
To jest normalne, no dzieci mają różne pasje. Są dzieci, co się interesują polityką, historią, są takie co dinozaurami i jeszcze inne samochodami. To jest normalna sprawa. I należy pozwalać dzieciom realizować swoje pasje, bo tym nie ma nic złego, to jest nawet wręcz rozwijające się. Nawet jak ona się tą polityką znudzi lub przestanie się nią interesować lub pójdzie w innym kierunku, to zawsze będzie mieć jakieś miłe wspomnienia, będzie czasami coś nowego o tym czytać i będzie jakoś się w tym rozwijać. To jest normalne. Ja też na przykład lubię sobie wrócić i poczytać coś o dinozaurach, mimo że już tak po prostu aż takiego zainteresowania nimi nie mam już, nie? To mimo to lubię czasami coś poczytać, znaleźć jakieś newsy. I to jest zupełnie normalne, nie? No, a widać, że wielu ludziom się to nie podoba i to jest moim zdaniem przykre, nie? No cóż, mam nadzieję, że Sara sobie będzie dalej radzić jako dziennikarka, że będzie robić fajne materiały. Ja nie miałbym problemu, żeby u niej na przykład wystąpić, jakby chciała. No, ja wiecie, ja jestem gruby, brzydki, mnie nikt nie chce, także jest dobrze, nie? Ale bym wystąpił, jakby się jej chciała, nie? Wystarczy, że z oficjalnego konta na Instagramie mi wyśle priwa i będzie okej, nie? No jasno, cóż. No, politycy robią na nią nagonkę, szkoła też. Smutne to, że dziecko nie ma wsparcia po prostu dorosłych w swojej pasji. To wszystko, co miałem do powiedzenia. Trzymajcie się, pa pa.